Cześć, witajcie, ja jestem Adi i witam was bardzo serdecznie w dwudziestym ósmym odcinku z gry Brawl Stars. No i dzisiaj tak po prostu będzie sobie gierka. No mam już Shelly na piętnastej, Nitę na piątej, Colta na dwudziestej, Bulla na siedemnastej, Jessie na pierwszej, bo w ogóle nim nie grałem. Brock na siódmej, Dynamike'a na piątej, na piątej, El Primo na dziesiątej, Barleya na piątej, Poco czwarta, piętnasta Rosa i Rico dwunasta, Daryl dwunasta, Penny dziesiąta, Carl jedenasta ranga, no i Jin jedenasta ranga. No i dzisiaj sobie tak po prostu zagramy parę gierek. Nie wiem właśnie kim sobie zagrać, no już Penny na ten, no właśnie nie wiem, czy grać Jessie. O kurde. Darylem. A Bar Barleyem sobie zagramy i zagramy sobie w to. Chociaż tego nie lubię, no ale chociaż tak powiedziałbym, że średnio. Cyk, cyk. No nie no, na serio tego. Dobra. No nie, no nas zezdonował. Co? Kurde, no na serio? Fuck. Kurde, no. No nie. Zrobiłem duży błąd, wybierając tego Barleya. Kurde, no no, na serio. No kurde, nie lubię tego podgrywać. No fuck, no. <clears throat> Myślałem, że coś mi wyjdzie, no ale... No kurde, no. Live'y będą. Może dzisiaj pojawi się seria z... E, powiedzcie mi, jak się to nazywało? No... Gangster Vegas, pierwszy odcinek. No to jest taka po prostu seria, bym powiedział.
O. Już jest to. Nie no, oni stoją już w miejscu, zaczynają stać w miejscu. Uciekaj. Dobra, jest, udało się. O dwa, o dwie gwiazdki. Nie no, jeden do tego. Kurde no. Dobra, ale ja już to nie, w to nie gram. Zagram sobie a grę w parze. W sumie średnio grałem w grę parze, to teraz mam okazję wam pokazać, bo większość na odcinkach grałem w grę solo. Chyba że tam z kuzynem jakby co, to... Dobra, lecimy. Serio, Dynamike. Teraz się skapłem. Nie! Nie, my mamy te rzucane. To jest gorzej, no ale dobra. Nie wiem, idziemy na środek. Także być może dzisiaj pojawi się pierwsza seria. Kurde, na serio? Dzisiaj się pojawi pierwsza seria. Pierwszy odcinek bardziej, przepraszam. Pierwszy odcinek z Gangster Vegas. Dobra. Zaraz będę wpierdzielać. Kurde, na serio już jeszcze nie ma czterech drużyn? A to ja, żebym nie przegrać, to sio- tutaj stanę sobie w krzakach. No i powiem, że po prostu tak yy, będę sobie nagrywał, bo już to jest dwudziesty odcinek z Brawl Stars, także no. Jak widzicie, tu się ten, także... Co? Zginął? Tam jest jeszcze Brock. Dobra, zdjęty. Te rzucane to... Nie! Jest! What the fuck? What the fuck?
No ja nie wierzę, jak to się udało. Wow, było mocno, no ale... Nie no, tu się... No... Co? Trzy godziny? No w sumie. Kurde, nie wiem sobie jaką zrobić miniaturkę do filmu. Albo teraz sobie zrobię nawet. Albo i nie. Lepiej nie. Nie teraz, poza nagraniem. Nie wiem, gdzieś tak dziesięć minut nagrania. No to jest chyba ostatnia walka. Ciekawe jakim cudem. Potrzebuję cztery tysiące H P. No tam jest właśnie to, co ja potrzebuję. No nie! Nie zginąłem! A tu jest jeszcze. Dobra, chyba będę miał. Nawet cztery tysiące. To było pierwsze star... Ej! No co za lamus? Kurde no. A, wiedziałem, żeby ten, bo... Żeby stać, bo to się kuźwa nie opłaca. trzydzieste doświadczenie. Za doświadczenie dostałem. No już dobiłem do dwa tysiące osiemset. Tu mamy. Och, nie wiem, czy grać jeszcze. Dobra, dobiję tam do dziewiątej rangi. Do ósmej. Och. Dobrze wiecie, że, że nie lubię, jak ktoś mnie ogląda. No i właśnie. Dobra, weź wdupcaj, Rico. No nie opłaca mu się oglądać.
Tyle czasu to by on kuźwa już sam zagrał. No nie mogę. Ja. A. Kurde, ult zmarnowany. Nie, weź mnie zostaw. El Primo. Idź, sio. Eee. Dwa. W sumie jeszcze jeden raz mogę zagrać. Dobra, już mogę. O, lagi. Nie wiem, czy to internetu, czy telefonu. No nie, no weź dupce colt. Ja pierdolę. O, już pierwszy Dynamike zginie? Aż się uleczył, skurczybyk. Dobra. Lecimy dalej, no ale kurde, o, Karl? Nie, on nie zdejmie. W sumie mam Karla, no ale nie chcę nim grać, bo nie chcę mieć wysokiej rangi jeszcze. O! Jeszcze jeden rzut. Dobra. Nara. Już zdjęty. Jeszcze Karl nam pozostał i wielkie starcie. Nie, kurde, weź mnie zabij. O, kurde. Myślałam, że coś wyjdzie, no ale niestety. Siódma ranga. O, dobra, także co? Trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka. Jeśli wam się podobało, łapka w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco. Także trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!